Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Państwa na poszukiwania idealnych jeansów. Ja należę do osób, które jeszcze nie znalazły idealnej pary jeans. Mam kilka ulubionych i chodzę w nich częściej niż w innych, ale ogólnie rzecz biorąc mam bardzo dużo spodni jeans i cały czas poszukuję idealnego fasonu. W tym sezonie albo od kilku sezonów pojawiło się bardzo dużo ciekawych fasonów, tyle że zwyczajowo dla osób wyższych ode mnie, czyli osób, które mają więcej niż 1,55 m. Ale fasony są bardzo ciekawe i przymierzałam wszystkie. No i niestety nie we wszystkich wyglądam na tyle fajnie, aby się zdecydować na kupno. Ale w tym filmiku raczej <laughs> skupiłam się na przymierzaniu fasonów, które są modne w tym sezonie, których powinno się wyglądać przyzwoicie, obojętnie jaką się ma figurę, czyli tak zwane najbardziej klasyczne. W sklepie H&M, czyli H&M, przymierzyłam bardzo klasyczne spodnie o ciemnym kolorze jeansu. Czym wybieramy ciemniejszy kolor jeansu, tym bardziej wyglądamy na szczuplejsze lub łatwiej później nam te spodnie ogarnąć, ponieważ czym jaśniejszy kolor, no tym wizualnie widać pewne niedoskonałości, o tak bym powiedziała. Albo inaczej, ciemniejszy kolor jeansów jest w tym sezonie bardziej popularny, ponieważ jest zaliczany do raczej kolorów eleganckich. Więc czym ciemniejszy jeans, tym lepiej. Przymierzam w klasyczne, z wysokim stanem, o szerokich, klasycznych, prostych nogawkach. Bardzo dobrze się w nich czułam, tylko nie wiem czemu. Od razu mówię, wszystkie fasony, wszystkie spodnie, które przymierzam w tym filmiku, za duże, wzięłam za duże rozmiary. No po prostu nie wiem, o co chodzi, za duże rozmiary, przy czym na metkach jest napisane, przypuśćmy 36 czy 34. No jakoś, jak widzicie, panie mi nie za bardzo przylegają. W tych właśnie spodniach czułam się bardzo dobrze, tyle że za duże. W sklepie H&M przymierzyłam jeszcze inny klasyczny fason, ale klasyczny fason, tyle że super modny w tym sezonie, czyli fason spodni, który jest zaliczany teraz do stylu francuskiego. Czyli znów mamy wysoki stan i szeroką, ale prostą nogawkę.
Oprócz tego, że są za duże, przy rozmiarze 36, to jeszcze są kosmicznie za długie. No niestety firmy szyją wszystkie spodnie na jedną długość, więc pozwoliłam sobie podnieść. To jest modowe wywinięcie, tyle że <laughs> przy tych ogromnych gaciorach, które były w rozmiarze 36, no wygląda to niekoniecznie. Przy czym jeszcze w dodatku te nogawki pięknie by się oparły o te cudowne kozaki, które są super modowe, czyli są takie stylizowane na lata 80. Przepiękne kozaki, naprawdę przepiękne kozaki, tyle że przyczepione były gumeczką i to w dodatku jeszcze przy cholewce. No więc w żaden sposób nie można było poprawnie przymierzyć tych spodni i zobaczyć siebie, jak się naprawdę wygląda ze spuszczoną nogawką. Ale jeżeli podoba się Paniom ten fason i ten kolor, to te spodnie są idealne, fantastyczne i naprawdę cudowne. Wyższy stan, który ładnie trzyma, opina ewentualnie tutaj nasz brzuszek. No i przy okazji jeszcze szersze nogawki, które są nadal bardzo popularne. Przymierzyłam te spodnie z super modną kurtką skórzaną. Niestety rozmiar L, nie było już mniejszego, ale wiem, że i widuję na ulicach właśnie młodzież, która chodzi w szerokich spodniach i wielkie takie oversize'owe kurtki stylizowane na kurtki z lat 80. skórzane. Ta jest akurat z dermy. Albo przymierzyłam z bardzo ciekawym trenczem, w bardzo długi, znaczy na mnie był bardzo długi, no ale przy wyższej dziewczynie no wtedy będzie w długości midi, tak mi się wydaje. Fantastyczny zestaw z tymi cudownymi kozakami stylizowanymi na lata 80. Fajne klasyczne jeansy w ciemniejszym kolorze. No i ten trencz, super zestaw. No niestety troszeczkę może już za cienki jak na te nasze chłodne już jesienne dni, ale jeżeli chodzi o zestaw, o taki zamysł modowy, no to cudowne zestawienie modowe i kolorystyczne. Mała przerwa reklamowa. Osoby, które poszukują ciekawych prezentów świątecznych albo osoby, które poszukują super fajnych kosmetyków ajurwedyjskich, wegańskich, naturalnych, ziołowych, z minerałami z Morza Martwego, a może z innymi minerałami, zachęcam do zajrzenia na strony internetowych Bielenda, Miya Cosmetics, INSIGHT, Skin79, ORIENTANA, Paryskie.pl i Organique. Linki promocyjne, tak zwane Black Weekendowe, znajdziecie Państwo pod filmem. Zachęcam Państwa do zajrzenia na strony internetowe tych wcześniej wymienionych sklepów, ponieważ przygotowały te firmy ogromne zniżki Black Weekendowe.
Przymierzyłam bardzo ciekawe spodnie. Wyższy stan, szerokie nogawki, pięknie zakończone szerszym mankietem, tyle że bez szlufek. Przymierzyłam je. Oczywiście znów były trochę za duże, ale do czego zmierzam? Ja wiem, że to już było modne, bo ja też już to przerabiałam i nigdy nie skusiłam się na te spodnie, ponieważ ja nie mam idealnej figury. Czyli nie wyobrażam sobie, znaczy no ja wiem, że są idealnie zbudowane kobiety, bo to jednak nie ma szlufek. Więc te spodnie muszą idealnie kończyć się w biodrach, tak powiem, i muszą idealnie trzymać się tych bioder, żeby się nie zsuwać. Więc nie znam osoby, która by cały czas trzymała się stricte swojej wagi. I nie znam też spodni, a zwłaszcza jeansowych, które by się albo nie zmniejszyły, albo nie zwiększyły podczas wielokrotnego prania. Nie wiem, czy jest to praktyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o spodnie jeansowe. Z materiałowymi jest inaczej, bo one mają pięknie przylegać do ciała i tak dalej. Ja wiem, że te spodnie są uszyte w stylu propozycji firmy Chanel, czyli te spodnie dlatego nie mają paska, aby ozdobić je metalowym paseczkiem w kolorze złotym, stylizowanym na Coco Chanel albo stylizowanym na lata 70., bo ja tego typu paseczki też już miałam. Więc dlatego mówię, że ten styl szycia spodni nie jest mi dziwny, tyle że miałam tego typu spodnie, ale jedynie to materiałowe. W sklepie Mohito przymierzyłam również spodnie zwężane do dołu i również ten fason był super modny już wielokrotnie. I w dodatku jeszcze przeszycie, jakby kant, ale przeszyty. Jest to bardzo fajne, modowe rozwiązanie i stylizacyjne, ponieważ wizualnie osoba, która na nas patrzy, no to patrzy po tym właśnie przeszyciu, po tym kancie i wtedy wyglądamy na wyższe, smuklejsze i nasze nogi również wyglądają na ładniejsze. W tych spodniach fantastycznie wygląda się w obuwiu na wyższym obcasie, przypuśćmy w kozakach na obcasie albo w kozakach skarpetkowych, wtedy ten kant jest jeszcze dłuższy. W tych spodniach, mówię od razu, w tych spodniach wygląda się znacznie lepiej na obcasie niż w trampkach, niż w sneakersach, więc no to zależy, w czym częściej chodzimy, czy chociażby w niziutkich kaczuszkach, czy tak zwanych kitten heels, czy w trampkach, bo jak do trampek to niestety nie proponuję szersze nogawki.
W sklepie Reserved przymierzyłam kuloty. To znaczy kuloty, tyle że dla mnie jest to długość regularna. I stworzyły się po prostu spodnie, które są obcisłe w talii, bez kieszeni, troszeczkę z domieszką czegoś elastycznego i troszeczkę rozkloszowane na dole. Fantastyczne spodnie. Mierzę z wieczorową bluzką, która ma przeźroczyste rękawy i piękną kokardę. Cudowny, modowy zestaw w stylu francuskim. Wystarczy dołożyć żakiet, wystarczy dołożyć kurtkę skórzaną i jesteśmy super modowo ubrane. Dołożyłam ze sweterkiem z cekinami w kolorze ciemnej zieleni. Również to świetnie wygląda. Dołożyłam z szarym sweterkiem z aplikacjami troszeczkę dłuższy sweterek. Również to genialnie wygląda. Dołożyłam do tych spodni żakiet golf. Również to fantastycznie wygląda. Tutaj tylko trzeba popracować nad równowagą, balansem, czyli chodzi o długość żakietu. Do tych spodni założyłam botki kozaki z obciętym szpicem i w dodatku jeszcze z niewielkim obcasikiem. Są to bardzo modowe kozaki czy botki. Fantastyczne, naprawdę cudowne botki. Przy czym ten rodzaj tych botków czy kozaków idealnie wygląda z tym fasonem spodni. No po prostu genialny modowy zestaw, który tego typu zestawy spotkamy na Pinterestach, Instagramach i gdzie tam jeszcze pokazują się osoby zajmujące modą. Fantastyczny, cudowny look. Wystarczy kupić buty, spodnie, czy tą bluzkę, czy sweterek, czy bluzę, czy cokolwiek lubimy i będziemy wyglądały super modowo. Gdybym miała się zdecydować na jeden rodzaj spodni, to zapewne wybrałabym te najprostsze, klasyczne, te na samym początku filmu, czyli z H&M-u, ewentualnie kuloty, ale wtedy do tych kulotów dobrze by było wtedy dokupić tego typu buty, botki, żeby być super modowo ubranym. Bo czasami popełniamy taki problem. Kupujemy jedną rzecz modową i obudowujemy ją tym, co mamy w domu. I jest fajnie, ale żeby było super stricte modowo, tego sezonowo, no to wtedy już trzeba kupić całość. Czyli buty, które są stricte modne w tym sezonie do tego typu spodni, No i też fajna, ciekawa góra, czy bomberka, czy kurtka skórzana, czy żakiet skórzany. Wtedy mamy look instagramowy, więc my musimy sobie zadać pytanie, jak chcemy być ubrane. Czy chcemy być ubrane od tak po prostu, bo mamy fajne rzeczy i fajnie jest, czy chcemy być wystylizowane? Bo jeżeli chcemy być wystylizowane, no to niestety trzeba, tak jak powiedziałam, nie będę się powtarzać, dobrać idealny fason butów do tego typu spodni, które nosi się w tym sezonie dokładnie w tym zestawie. To takie moje modowe a propos. Ja dziękuję za oglądanie. Napiszcie Panie, jakie są pań ulubione fasony spodni i czy nowe fasony spodni, które pojawiły się od kilku sezonów, te super modne, te beczkowe, jakieś na ukos cięte, na ukos przeszywane, jak u Maison Margiela. Te wszystkie ciekawostki, jeżeli chodzi o spodnie jeansowe, czy zwróciłyście na nie uwagę i czy kupiłyście tego typu takie super modowe fasony spodni? W tym sensie, czy się przekonałyście, że faktycznie wyglądacie w tym fasonie w idealny sposób i jesteście z tego fasonu, tego modowego, bardzo zadowolone. Ja się przekonałam do spodni, to się nazywa, nie wiem, carrots, czy spodnie, które są zapinane na dole, na guziczki i tak dalej, przy czym i wtedy mają węższą nogawkę. Jestem z tego fasonu spodni bardzo zadowolona, więc nie zawsze to, co modne, to jest równoznaczne, że to jest złe, czy to jest na jeden sezon, czy nie jest przydatne. O, bo czasami też tak podchodzimy do tych nowości, a to nie będzie mi przydatne. Bo jak już mówiłam wielokrotnie, czasami może się zdarzyć, że to, co nowe, będzie akurat dokładnie tym, co będzie dla nas idealne i może się okazać, że to, co nosiłyśmy dotychczas, nie było idealnie w punkt. Żeby dać szansę tej nowości, która się pojawiła, bo może się okazać, że ktoś, któryś projektant wreszcie wpadł na pomysł, jak zadowolić pewną grupę kobiet, które mają tego i tego typu, nie wiem, problemy albo oczekiwania i wreszcie projektant wyszedł naprzeciw naszym potrzebom i stworzył idealną parę jeans albo w ogóle idealną parę spodni, w których się zakochamy i będziemy im wierne przez wiele lat. Ja dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do komentarzy, zachęcam do lajkowania, a także zachęcam do oglądania kolejnych filmików i wciskania powiadomień, abyście Panie były poinformowane o tym, że się pojawił nowy filmik na moim kanale.